Łódzkie na Plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Marszałek województwa Grzegorz Schreiber przekazał 33 miliony złotych z Europejskiego Funduszu Społecznego na drugą edycję programu Strefa Rozwoju, realizowanego przez Łódzką Specjalną Strefę Ekonomiczną. To propozycja dla właścicieli małych i średnich firm z regionu łódzkiego, którzy chcą otrzymać dofinansowanie na usługi rozwojowe. Można uzyskać nawet 80% kosztów szkoleń, doradztwa lub studiów podyplomowych. W pierwszej edycji wzięło udział ponad 1000 firm. Na ostatniej sesji sejmiku radni zdecydowali o wyborze radnego Piotra Adamczyka na wicemarszałka województwa łódzkiego. Piotr Adamczyk do tej pory był przewodniczącym klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości. W samorządzie wojewódzkim jest już drugą kadencję. W zarządzie województwa zastąpił Grzegorza Wojciechowskiego, który podał się do dymisji.
Ja chciałbym podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w głosowaniu i deklarować to, że będę starał się ze wszystkich swoich sił, umiejętności pracować na rzecz naszego województwa.
Marszałek województwa Grzegorz Schreiber odebrał na Międzynarodowych Targach Kolejowych Trako w Gdańsku nagrodę imienia inżyniera Józefa Nowkuńskiego dla łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Przewoźnik otrzymał ją za innowacje w dziedzinie infrastruktury. Wyróżniony został zintegrowany bilet ŁKA i PKS.
Połączyliśmy wiele miejscowości, do których do tej pory nie dojeżdżała żadna komunikacja, czyli walka z wykluczeniem komunikacyjnym to jest to, na czym nam bardzo zależało i myślę, że w dużym stopniu osiągnęliśmy, ale nie powiedzieliśmy w tym miejscu jeszcze ostatniego słowa. Będziemy nad tym projektem dalej pracowali, dalej go wzmacniali, ponieważ ta mapa, którą widzimy, pokazuje to, co nam się udało dzisiaj zrobić, ale w dalszym ciągu jeszcze przed nami dużo pracy.
Ta komunikacja łączy 401 miejscowości, 88 przystanków Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej.
Targi Trako są największymi i najbardziej prestiżowymi targami kolejowymi w Polsce i drugimi w Europie. Łódzka Kolej Aglomeracyjna po raz kolejny była w gronie wystawców, promując swoje dotychczasowe osiągnięcia. 1 000 000 złotych przeznaczył samorząd województwa na tzw. mikrogranty. Mogą się o nie starać organizacje pozarządowe oraz grupy nieformalne. Za otrzymane wsparcie mogą realizować projekty sportowe, kulturalne, edukacyjne czy wydać je na małą infrastrukturę. O szczegółach na spotkaniach informacyjnych w regionie opowiadają organizatorzy konkursu. Jedne z pierwszych spotkań odbyło się w Brzezinach.